Nazywam się Dorota Wojnowska i jestem dermatologiem. Trądzik faktycznie kojarzy się z okresem młodzieńczym i jest to najczęstsza choroba skóry. Przechodzi ją ponad 80% nastolatków. Oczywiście przebieg jest różnie nasilony u poszczególnych osób, od niewielkiej ilości zaskórników i grudek na czole czy na nosie, czyli w tak zwanej strefie T, do ciężkich postaci zapalnych obejmujących nie tylko twarz, ale także plecy, klatkę piersiową czy ramiona. Obecnie coraz częściej diagnozujemy trądzik ludzi dorosłych. Czy to jest nowa choroba? Zapewne nie, bo już wiele lat temu zwrócono na nią uwagę. Jednak skala problemu na pewno jest coraz większa. Według definicji trądzik osób dorosłych to taki trądzik, który występuje po 25 roku życia. I ma on dwie formy. Albo jest to trądzik przetrwały, utrzymujący się ze zmiennym nasileniem od okresu dorastania, albo trądzik powstaje dopiero w wieku dorosłym u osób, które praktycznie nie miały wcześniej trądziku, albo był on bardzo niewielki i przejściowy. I tę drugą grupę pacjentek bardzo ten stan zaskakuje. Często pytają, jestem dorosła, dlaczego mam trądzik? Albo czy to na pewno jest trądzik? I wykonują, dodam, że zupełnie niepotrzebnie różne posiewy bakteryjne w laboratoriach, ponieważ są przekonane, że to infekcja skóry. Wyglądają podobnie, choć u kobiet dorosłych jest zwykle mniej zaskórników, zwłaszcza otwartych, czyli mniej tych czarnych punktów. Przeważają głębokie i często bolesne grudki zapalne. Mogą występować także zaskórniki zamknięte, czyli te tak zwane białe. Zmiany koncentrują się najczęściej na dolnej części twarzy, na brodzie, na żuchwie, na bocznych powierzchniach szyi, ale często są też na skroniach. Układ zmian przypomina literę U. Czasem jednak obraz trądziku dorosłych bardzo przypomina ten obserwowany u młodzieży. Wówczas zmiany zajmują różne obszary twarzy, w tym czoło i policzki, a nie tylko wspomniane okolice żuchwy. Zdarzają się postaci, w których zajęte są także plecy. Dużym problemem są zmiany po przejściu wykwitów, przebarwienia pozapalne, które początkowo mają kolor sino-czerwony, następnie brunatnawy. A u co piątej kobiety powstają blizny. Niestety są to trwałe i szpecące ślady. Ponadto skóra kobiet może być znacznie bardziej wrażliwa niż skóra nastolatków, gorzej tolerować przepisane leki miejscowe.
Patogeneza jest skomplikowana. Do wystąpienia trądziku prowadzą złożone interakcje kilku czynników. Po pierwsze, ogromne znaczenie ma predyspozycja genetyczna. Drugi czynnik to męskie hormony, czyli androgeny, które pobudzają rozrost gruczołów łojowych i nasilają produkcję łoju. Często, dodam, o nieprawidłowym składzie. Zauważono różnice w składzie łoju u osób z trądzikiem i bez. Poza tym wewnątrz gruczołów łojowych, czyli nie na powierzchni skóry, tylko głębiej w skórze, namnażają się specyficzne beztlenowe bakterie odpowiedzialne za trądzik. Propionibacterium, czy jak ostatnio się mówi, Cutibacterium acnes. Do tego dochodzi też zależna od hormonów skłonność do nieprawidłowego rogowacenia komórek naskórka. Tworzą się konglomeraty komórek warstwy rogowej, które czopują ujścia gruczołów łojowych i w ten sposób powstają zaskórniki. A to już jest prosta droga do powstawania grudek i krost, gdyż wokół mikrozaskórników tworzy się po prostu stan zapalny, do którego przyczyniają się obecne w gruczołach łojowych bakterie. Jeszcze raz podkreślę, że podobnie jak w trądziku młodzieńczym, istotną rolę w powstawaniu choroby odgrywa predyspozycja genetyczna. Z obserwacji wiemy, że bardzo ważnym czynnikiem wyzwalającym jest stres. Często jest to stres nieuświadomiony, bagatelizowany i mający kilka źródeł, np. nadmiar obowiązków, zmęczenie, zła atmosfera w pracy, kłopoty w domu. Tak, podkreślam stres jako ważną przyczynę. Poza tym otyłość, dieta, palenie papierosów, niektóre leki, źle dobrane kosmetyki i w ogóle taka nieprawidłowa pielęgnacja skóry trądzikowej prowadząca do uszkodzenia delikatnej bariery naskórka. Przez wiele lat zdania na ten temat były podzielone. W latach 70. ubiegłego wieku przestrzegano przed jedzeniem czekolady. Później zanegowano tę opinię i ku uciesze młodzieży pozwolono spożywać słodycze. Nowe badania potwierdzają to, co zauważamy często w praktyce. Dieta u znacznej części pacjentek może prowokować trądzik. Należy unikać żywności o wysokim indeksie glikemicznym, czyli wykluczyć z diety lub przynajmniej znacznie ograniczyć spożycie słodyczy, słodkich napojów czy białego pieczywa. Zwraca się też uwagę na nabiał, szczególnie świeże mleko. Dopuszcza się jedzenie produktów fermentowanych, np. naturalnych jogurtów. Mówi się także o suplementach diety, szczególnie dla sportowców, o odżywkach zawierających rozgałęzione aminokwasy oraz o peptydach z serwatki. Niekorzystny wpływ na skórę ma także palenie papierosów. Dym tytoniowy może nasilać tworzenie się zaskórników na skórze.
Rola androgenów w prowokowaniu trądziku młodzieńczego i trądziku dorosłych jest znana od dawna. Męskie hormony, takie jak testosteron, jego mocniejszy metabolit, czyli dwuhydrotestosteron oraz dehydroepiandrosteron, powodują dojrzewanie i wzrost gruczołów łojowych oraz zwiększenie produkcji łoju. Estrogeny działają odwrotnie, czyli zmniejszają lub normalizują pracę tych gruczołów i wytwarzanie sebum. Szacuje się, że u około 1/3 kobiet z trądzikiem dorosłych występują inne objawy kliniczne hiperandrogenizmu, np. łysienie czy zaburzenia miesiączkowania. Często zmiany trądzikowe występują u kobiet z zespołem policystycznych jajników. Ale u pozostałych 2/3 kobiet występuje po prostu zwiększona wrażliwość gruczołów łojowych na hormony męskie. U ponad 60% kobiet trądzik zaostrza się w okresie przedmiesiączkowym, przed menopauzą, czasem w ciąży i podczas stosowania tabletek antykoncepcyjnych zawierających wyłącznie progestyny. Rolę hormonów potwierdza także fakt, że u wielu kobiet bardzo pomagają dwuskładnikowe tabletki antykoncepcyjne, szczególnie te z komponentą antyandrogenną. Poza tym często trądzik nawraca lub nasila się kilka miesięcy po odstawieniu tabletki antykoncepcyjnej. Generalnie panuje błędne i szkodliwe przekonanie, że skórę trądzikową należy odtłuszczać i wysuszać, a to prowadzi do podrażnień. Nie zmniejsza też łojotoku, odwrotnie. Praca gruczołów łojowych nasila się w wyniku tarcia oraz stosowania kosmetyków, a szczególnie leków na bazie alkoholu. Obserwuję wśród pacjentów nadużywanie silnych żeli przeciwbakteryjnych do mycia twarzy oraz tendencję do nadmiernego szorowania, pocierania, dezynfekcji. To są złe praktyki, ponieważ naruszają delikatny płaszcz lipidowy warstwy rogowej, uszkadzają naskórek i prowokują stany zapalne. Szczególnie nie polecam tego w przypadku skóry dojrzałej. Kolejny błąd to drapanie i wyciskanie grudek czy krost. To prowokuje nadkażenia, a często ślady w postaci blizn i przebarwień. Z drugiej strony panuje moda na stosowanie olejków do twarzy, zarówno do demakijażu, jak i zamiast kremu nawilżającego. Chcę podkreślić, że źle zmywany albo niewłaściwie dobrany produkt olejowy może powodować okluzję, czyli zatykanie się ujść gruczołów łojowych, tworzenie się nowych zaskórników i nasilenie trądziku. Powiedziałam, czego nie robić.
W praktyce ważne jest odpowiednie mycie skóry twarzy, dokładny i zarazem delikatny demakijaż. Polecam stosowanie kosmetyków przeznaczonych do cery trądzikowej, uwzględniając oczywiście rodzaj skóry. Trądzik dotyczy bowiem nie tylko skóry tłustej. Czasami rozwija się u osób ze skórą suchą, alergiczną, wrażliwą, naczyniową. Do usuwania makijażu polecam płyny micelarne, następnie pianki, żele czy emulsje spłukiwane wodą, bo to daje pewność, że skóra będzie czysta, wolna od resztek kosmetyków i innych zanieczyszczeń. Najlepiej, jeśli preparaty do mycia skóry trądzikowej nie zawierają klasycznego mydła i mają pH zbliżone do skóry, czyli lekko kwaśne. W przypadku obecności zaskórników czy tzw. rozszerzonych porów sprawdzają się toniki, locjony czy kremy zawierające alfa-hydroksykwasy lub kwas salicylowy. Zależnie od rodzaju kwasu i jego stężenia można je używać codziennie, ale bezpiecznie jest co drugi lub co trzeci dzień, zwykle wieczorem. Najpopularniejsze są preparaty z kwasem glikolowym, azelainowym czy mlekowym. Ten ostatni ma także dobre właściwości nawilżające i rozjaśniające. Preparaty z kwasami są obecnie powszechnie dostępne w drogeriach i w aptekach, dlatego można je stosować w domu, ale na peelingi należy udać się do specjalisty. Przypominam, że kwasy owocowe mogą powodować pieczenie i podrażniać skórę, szczególnie jeśli są na niej rozdrapane grudki albo skóra jest po prostu wrażliwa i alergiczna. Podstawowym preparatem w pielęgnacji i leczeniu skóry trądzikowej jest krem lub żel z retinolem. Oczywiście najlepiej działają preparaty z apteki, te na receptę, mające status leku, ale też siła ich działania drażniącego jest znacznie, znacznie większa. Zasadą jest, że preparat z retinolem na początku stosuje się 2 do 3 razy w tygodniu. W ten sposób unikamy niechcianych objawów podrażnienia, czyli zaczerwienienia, łuszczenia się i pieczenia skóry. Na efekty leczenia musimy poczekać nawet 6 do 8 tygodni. Retinol lek stosujemy w duecie z kremem nawilżającym i tu ważna uwaga, powinien to być produkt tak zwany niekomedogenny, czyli nie powodujący powstawania zaskórników. Tego typu kremy zawierają delikatne składniki nawilżające, np. kwas hialuronowy, ale nie zawierają substancji zatykających pory, np. wazeliny, lanoliny czy parafiny. Choć pacjentki często sięgają po kremy dla dzieci, uważając je za najbardziej bezpieczne i kojące, to właśnie te tłuste emolienty mogą ponownie nasilić problem. Kremy na dzień to z zasady kosmetyki ochronne. Powinny zawierać filtry chroniące przed słońcem, składniki antyoksydacyjne, np. witaminę C oraz lekkie nawilżające podłoże. Pod makijaż sprawdzają się kremy matujące, np. zawierające związki cynku.
Uważam nie tylko jako dermatolożka, ale też jako kobieta, że odpowiedni makijaż poprawia wygląd, samoocenę, nastrój, a to bardzo ważne. Trudno funkcjonować z czerwonymi grudkami na brodzie. Należy jednak unikać ciężkich, kamuflujących podkładów i pudrów. Makijaż powinien być lekki, wykonany kosmetykami przeznaczonymi właśnie do skóry trądzikowej. Nie ukryje w pełni stanów zapalnych, to oczywiste, ale kamuflujące makijaże mogą być stosowane tylko na specjalne okazje i jak najszybciej zmywane. W składzie fluidów do skóry trądzikowej znajdziemy substancje, które leczą stany zapalne, matują i często działają łagodząco, na przykład związki cynku, kwas salicylowy, niacynamid, alantoinę oraz oczywiście filtr chemiczny zabezpieczający przed ultrafioletem. O wyborze terapii decyduje przede wszystkim postać trądziku, jego nasilenie oraz ewentualne współistnienie innych chorób, szczególnie przebiegających z androgenizacją. Wówczas niezbędna jest pomoc ginekologa lub endokrynologa. W lekkich postaciach trądziku poleca się wyłącznie kuracje miejscowe. Zwykle są wystarczające, jednak na poprawę należy poczekać ponad 4 tygodnie. Leczenie obu postaci trądziku, to jest kobiet dorosłych i trądziku młodzieńczego, jest w zasadzie podobne, z tą różnicą, że skóra dojrzałej pacjentki jest zwykle bardziej wymagająca, a zmiany z uporem nawracają.